Cześć, mam nadzieję, że wasze telefony nie eksplodowały, kiedy dostaliście powiadomienie. Uwaga, ciocia Ebi wrzuciła filmik. Sama się sobie dziwię. Ale szłam dzisiaj odebrać tą oto paczkę. I idąc sobie pomyślałam, kurde, jak ja żałuję, że już nie nagrywam na YouTubka. Bo tak bardzo chciałam się podzielić tym, co jest tu w środku z innymi. A potem sobie pomyślałam, że w sumie dlaczego by nie? Wprawdzie nie było mnie tu od 2 lat, jak nie dłużej. Ale oto jestem. Dzień dobry, co u Was słychać? Pozwólcie, że razem na żywo prawie odpakujemy paczkę. Jest to paczka z książkami wydawnictwo Spisek Pisarzy. Z książkami wydawnictwo Spisek Pisarzy. Wydawnictwa Spisek Pisarzy. Jestem ich psychofanką, chociaż do niedawna nie czytałam żadnej ich książki poza tam Kamperem. Ale w tym roku przeczytałam fantastykę Kasi Wierzbickiej i po prostu teraz będę psychofanką pewnie czytającą więcej książek, a nie tylko kupującą. W każdym razie są tu 3 książki. Zaczniemy od tych. I zaraz Wam o nich powiem więcej. Chyba ta paczka sprawia, że będę już miała wszystkie książki wydane przez Spisek Pisarzy. I się bardzo z tego cieszę. I tak. Tu jest książka, którą sobie po prostu uzupełniłam do kolekcji książek wydawnictwa. Nie mam pojęcia, o czym jest. Nawet przyznam się szczerze, że tak średnio mi się okładka podobała, bo przyznaję się też do tego, że czasami kupuję książki po okładce. Ale chciałam mieć wszystkie. Coś obyczajowego, romans, bardziej romans i tak dalej, i tak dalej. Może będzie fajnie. Tylko jeden dzień. Karolina Kaszub. Na półeczce może się będzie ładnie prezentować. Zobaczymy. Może kiedyś po to sięgnę, może nigdy. A może będę tylko pożyczać koleżankom. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Później jest tu książka, której kompletnie nie byłam nią zainteresowana. Aż tu nagle przeczytałam o niej jedną rzecz. Na wieki wieków korpo. Karo M. Nowak. To jest historia, z tego co się domyślam, o zombiakach. Albo jakaś inna postapokaliptyczna, straszna historia urban fantasy. Ale zainteresowałam się tą powieścią dlatego, że jeden z bohaterów lub bohaterek, też nie wiem, ma niedosłuch. I ja się interesują z różnych przyczyn takimi książkami. Więc jeżeli znacie w sumie jakieś powieści, w których główny bohater lub jakiś ktoś drugoplanowy, ważny ma niedosłuch, nosi aparaty słuchowe i tak dalej, to możecie mi dać znać. To mam nadzieję, że przeczytam, chociażby ze względu na reprezentację. Też tutaj jest, wyczytałam, że jest dużo reprezentacji LGBT+, więc tak, chciałam wymienić wszystkie literki, ale zawsze się tego mylę, dlatego mówię LGBT+ zazwyczaj. Więc to też jest dla mnie zawsze zaletą książek. Chociaż boję się, bo nie tylko korporacja, ale i straszne rzeczy. A później jest to, co tak najbardziej mnie ekscytowało. Otóż wydawnictwo Spisek Pisarzy robi coś takiego, że zawsze jak mają premierę nowej książki, a teraz mieli premierę Nad ranem młodzieżowej powieści, podobno takiej ciepełkowej, to wydają boksy. Boksy premierowe, boksy z gadżetami i dlatego uznam, że rozpakujemy razem tę paczkę. Powiem Wam szczerze, że jak jesienną paczkę otwierałam, to tam był dodany wosk do świeczek o zapachu takim dyniowo-cynamonowym i tak dalej. I mój pokój pachniał tym przez... no nawet do tej pory czuć ten zapach. Więc super sprawa. Co jest w tej paczuszce poza książką? Nie wiem. Znaczy mignęło mi tam na Insta Stories, że jest tu też jakiś notes? Ale nie wiem. Dobra, mamy pudełko. Trzęsie się. I no, fajnie. Cieszę się. Cieszę się. W ogóle co u Was słychać? Nie gadaliśmy praktycznie przez 2 lata. No, u mnie troszeczkę się pozmieniało. Ale mam nadzieję, że niedługo już będę mogła do Was zamieścić chociaż krótki filmik o treści. Tak, wydała kolejną powieść, kupujcie i tak dalej. Chociaż nie wiem, może to będzie jedyny w tym, który film, który w tym roku zamieszczą. Może będę się do Was częściej odzywać. Tak czy siak wkrótce, na początku lipca odbędzie się moje spotkanie autorskie w Jordanowie, więc powiem Wam więcej. Tak wącham, bo zastanawiam się, czy to też jest coś zapachowego, czy to po prostu tak papier pachnie. Otwieramy razem.
Tyn, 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 tyn. I tutaj jest farfosle ze środka. To Feluncia uwielbiam. Ojejku! Tak, to widziałam, ale wydawało mi się, że to jest, ten notesik ma większy format, chociaż i tak jest uroczy. Na letnie historie. Spisek pisarzy. Tu. Ale zobaczcie, jak w środku jest kropkowany i od razu rozdziały. Przyznam się szczerze, że może powinnam tym coś nanotować kiedyś. Zobaczymy. Więc tak, notesik. Słodycze. Tiki-taki. Tiki-taki to z tych wszystkich Malaga tiki-taki i kasztanki. To jest akurat mój najmniej ulubiony, więc mój mąż się ucieszy. Tu jest jeszcze coś, co jest kakao. Prawdopodobnie to jest kakao, ale może to być też ziemia. Nie wiem, teraz mi się przypomniało, jak kiedyś dostałam tą paczkę promocyjną z Czas Mumii. Była taka książka, w której nastolatka miała romans z mumią i tam były bandaże i zestawy do mumifikowania, więc to też fajna rzecz. Dlatego nie dziwię się, jeżeli to jest ziemia, ale raczej to po prostu jest kakao. O ja cię. Kakao. Super sprawa. Powiem Wam, że często słodycze z tego wydawnictwa zostawiam po prostu w paczce i później sobie przypominam w środku nocy, że <gasps> oni kiedyś dodali słoiczek Nutelli i wygrzebuję, zjadam i po prostu... Może dlatego jestem psychofanką tego wydawnictwa, bo już parę razy mnie uratowali. A tu pianki, więc teraz to ma sens, że jest tu kakao i pianki, żeby zrobić kakao czy gorącą czekoladę z piankami. To Wam pokażę za chwilę. I ostatnia tutaj rzecz z gadżetów. Torba na letnie historie. Super. Też mam kolejną, wcześniej na przykład było szukam jesiennych inspiracji.
I no, lubię ich torby, lubię ich jako ludzi. Teraz też czytam poradnik Tomka Węckiego, jak napisać powieść. Pierwszy raz w życiu to czytam. I powiem Wam, że ja cwaniakowałam już niejednokrotnie, że och, przecież ja wszystko potrafię, a dużo takich szufladek w głowie otwiera, co mi się bardzo przydaje, bo ostatnio no, muszę wrócić na dobre tory. A tu jest książka. O, tu jeszcze są rzeczy w środku. To poczekajcie, zaraz Wam powiem, co jest w książce. Jest Oskar. Aha, bo główny bohater chyba ma na imię Oskar, ale tu jest Oskar Maluszek. To są naklejki. Kakao z piankami. <gasps> Tu jest pies! Skoro jest naklejka z psem, nie wiem, czy to widzicie, to znaczy, że pies to jest owczarek podhalański? Poprawcie mnie, jeżeli to nie jest owczarek podhalański. Skoro jest naklejka z psem, to znaczy, że w książce występuje pieseł. A to znaczy, że tu jest pocztówka i są dwa pieseły. Okej. Fangirling totalny, ale tak, dwa pieseły. Ekstra. Uwielbiam, jak są dodane pocztówki do książek. I co? No mogę Wam zaspoilerować, że moja druga powieść już ma prawie narysowaną okładkę i tam też będzie pocztówka z tyłu okładki zbliżona do, to jest 30 kopert, ale ten. Tu jest dedykacja od pani Moniki Sygo. Samych słonecznych chwil dla Ebi z uśmiechem i wnętrznością. Wnętrznością. Najgorsze jest to, że ja nie mam czasu tego zmontować, więc teraz wszyscy na YouTubie zobaczą, że dla Ebi z uśmiechem i wnętrznością. Tu jest jak coś, poprawiam się, wdzięcznością. Monika Sygo. Do zobaczenia nad ranem. Strona to tutaj redakcyjna. Zawsze lubię sobie sprawdzać, co tu jest napisane i tak dalej, i tak dalej, bo to jest, no, podoba mi się. Playlista. To są ten. O! Ja ostatnio bardzo często śpiewam Jedziemy autostopem. Harry Styles, Ed Sheeran, Stare dobre małżeństwo. No. Już sama playlista zachęca do czytania.
I tu jest książka. Jak nie widzieliście nigdy książki, to tak wygląda książka. Ma okładkę i w środku tekst. Letnia powieść, dzięki której pokochasz wschody słońca. A ja kocham wschody słońca. Tu jest autorka Monika Sygo. Z wykształcenia pedagogzka, prywatnie zaczytana psia mama. A to dlatego to są pieseły. Kocha wschody słońca, cieszy się z drobiazgów i obserwuje świat przez obiektyw aparatu. Od kilkunastu lat zakochana i kochana. Zasłuchana w dobrej muzyce, potrafi zapętlać jedną piosenkę tygodniami. Wierzy, że pewnego dnia ukochane utwory usłyszy na żywo, stojąc tuż przed koncertową sceną. Od zawsze marzyła o tym, by pisać. Pięknie to brzmi. Na tym skrzydełku z kolei jest fragment tekstu. Ale przeczytam Wam jeszcze, o czym jest ta powieść, bo może sobie zamówicie. Ja zawsze zamawiam ze strony wydawnictwa Spisek Pisarzy. Czasami mają jakieś promki, ale i czasami można znaleźć coś taniej, ale robię to też dlatego, bo jak kupuję się bezpośrednio od wydawnictwa, to nawet jeżeli czasami zapłaci się więcej niż na przykład w taniej książce, to wiecie, najwięcej środków idzie już bezpośrednio do kieszeni wydawnictwa, co też często do kieszeni autora, więc ostatnio rzadziej kupuję książki, nie wpadam w takie kompulsywne za kilkaset złotych na taniej książce. Prawie nie wpadam. Tylko właśnie staram się bezpośrednio ze strony wydawnictw robić sobie listę książek, które chcę kupić, jak już jest jakiś mini stosik do darmowej dostawy lub nie, to wtedy kupuję. Taki mam od jakiegoś czasu zwyczaj i myślę, że to jest fajna sprawa. Więc jeżeli chcecie wspierać swoich ulubionych autorów, to polecam właśnie kupować na stronach wydawców. Dobra, i jeszcze tu były zakładeczki. Zakładeczki. A teraz czytam. Nina w dniu swoich 8. urodzin otrzymuje żółty notes. To dlatego tu był żółty notes. Od tego czasu zapisuje w nim wszystko, co chciałaby zachować na zawsze. Pisze o swoich dwóch domach, tym w mieście, w którym mieszka w ciągu roku szkolnego z mamą i tym na wsi, gdzie spędza wakacje z tatą. Pisze o swoich odkryciach, uczuciach i o wielkich zmianach porywających jej życie na przestrzeni lat. Wreszcie pisze o tym, jak się zagubiła. Niepewna swoich wyborów, przerywa studia i wraca do miejsca, za którym tęskniła. Rodzinnego domu na wsi. Tu muszę się podzielić. Wydawało mi się, że bohaterka jest młodsza.
Ale to też spoko. Oskar do dziś pamięta, że podczas wakacji oglądał wschody słońca z Niną. Gdy dowiaduje się, że dziewczyna wróciła, nie zamierza przepuścić okazji do kolejnych spotkań. Właśnie rozstał się z Karoliną, ale nawet łącząca ich przeszłość, o której nie może mówić, nie powstrzyma go przed wykorzystaniem drugiej szansy. Ostatecznie od gniewu byłej dziewczyny ważniejsza jest dla niego bliskość Niny, w której kiedyś był szaleńczo zakochany. Czy dostaną szansę, by uciec od przeszłości i uwierzyć na nowo w swoje intencje? Zobaczymy. No. Brzmi ciekawie, brzmi wakacyjnie, więc jest nadzieja, że ta książka nie tylko będzie pięknie zdobić moją półeczkę. A jeszcze tylko Wam przeczytam, kto tutaj okładkę narysował. Projekt i realizacja okładki Ewa Popławska. To jakbyście byli zainteresowani tym rysuneczkiem. Dobra, no to co? No i co to by było na tyle? Tak się kiedyś żegnałam. Jejku, wyszłam z sprawy zupełnie. Ale cieszę się, że z Wami tutaj gadam. Nawet jeżeli rzucam teksty w stylu pozdrawiam Twoje wnętrzności, czy pozdrawiam Cię z wdzięcznością, wnętrznością. Ach. To są książeczki, które zamówiłam i które za niedługo wylądują na tamtej półce. Co? Czytajcie. Możecie mi opowiedzieć, co teraz czytacie. Jeżeli chodzi o mnie, to skończyłam. Tak, to nie jest przypadkowo właśnie, <laughs> trafiło to tutaj jest na biurku, ale skończyłam dzisiaj Księżniczkę i Fangirl. Książki Ashley Poston tak mnie ciepełkiem naładowały, że właśnie teraz będę miała dylemat, czy czytać Nad ranem, czy właśnie Zaczytaną i Bestię, czyli trzecią część z tej serii. A może zaszaleć i czytać książkę o zombiakach albo czymś innym strasznym. Nie wiem, zobaczymy. No i co? To by było na tyle. Dzięki, że jesteście. I co? Widzimy się... <laughs> Kiedy się widzimy? Kto to wie? Kto to wie? Może jeszcze uda mi się coś kiedyś nagrać. A jak nie, to widzimy się w Jordanowie. Wrzucę na Instagrama, Facebooka i tak dalej informacje, kiedy dokładnie to będzie. No. I co? Żegnam się z wami z tymi pieskami. I tyle. Kupujcie książki, czytajcie książki, wspierajcie swoich twórców.
Zamiast 3 czekolad kupcie jedną książkę. <laughs> Nie no, 3 czekolady są też fajne, więc róbcie. You do you, jak to mówi mój brat. Dobra. No i co, to by było na tyle. <laughs> Pa! Oj!